Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Wreszcie nadeszło do nas cieplejsze powietrze i choć w wielu miejscach wiatr daje się we znaki, to promienie słoneczne i temperatura do 20 stopni rekompensują chwilę z wiatrem. Niestety, chłodne dni powrócą i około wtorku przydadzą się ciepłe kurtki. Dziś jest niedziela, 11 kwietnia, minęła 17, zaczynamy Teleexpress. Skuteczność szczepień przeciw koronawirusowi przekracza w Polsce 99%. Wynika z danych opublikowanych przez resort zdrowia. Zakaziła się mniej niż jedna zaszczepiona osoba na 100. Minionej doby wykonano ponad 142 tysiące zastrzyków. Koncentracja wojsk rosyjskich w pobliżu ukraińskich granic budzi zaniepokojenie, oświadczyło polskie MSZ. To kolejna reakcja w związku z największą od 6 lat mobilizacją Moskwy przy granicy z naszym wschodnim sąsiadem. W czwartek z wizytą w Kijowie przebywał szef polskiej dyplomacji Zbigniew Rau. Dziś niedziela Miłosierdzia Bożego. Kościół obchodzi je od 21 lat. O to, by stawać się miłosiernymi, zaapelował papież Franciszek. Już ponad 32 miliony Brytyjczyków przyjęło co najmniej jedną dawkę szczepionki przeciwko COVID-19. Dzięki szybkiemu tempu szczepień brytyjska populacja już jutro ma osiągnąć odporność zbiorową. To pozwoli na znoszenie kolejnych restrykcji. Tragiczny wypadek w Czerwsku na Pomorzu. Przyczepa kempingowa uderzyła w kobietę idącą chodnikiem. Nie udało się jej uratować. Sprawę bada policja. Za chwilę Marka Sierockiego, polski gitarzysta jazzowy w koreańskim repertuarze, ale to nie wszystko. Sprawdźmy wspólnie kolejne propozycje. Jeszcze niedawno wyobraźnię poszukiwaczy skarbów rozpalał złoty pociąg. Nie został odnaleziony, ale ziemie Dolnego Śląska kryją jeszcze wiele tajemnic. W Starych Bogaczowicach koło Wałbrzycha natrafiono właśnie na nieznane wyrobisko. BAFTA, czyli Nagrody Brytyjskiej Akademii Filmowej, rozdane, ale tylko częściowo. Gala bowiem została podzielona na 2 dni. Wczoraj wyłoniono laureatów w kategoriach technicznych. Impreza w całości odbywa się online. Arkadiusz Milik znowu skuteczny, strzelił czwartego gola w lidze francuskiej, a jego Olympique Marsylia zremisował na wyjeździe z Montpellier 3-3. A na krajowym podwórku trwa 24. kolejka PKO BP Ekstraklasy. W pierwszym dzisiejszym meczu Zagłębie Lubin pokonało Podbeskidzie Bielsko-Biała 2-1. W sobotni wieczór padły dwa remisy, w tym jeden bezbramkowy. Pora na część muzyczną, a w niej polski gitarzysta jazzowy, który w międzynarodowym projekcie nagrał najbardziej znane polskie i koreańskie utwory muzyczne. Skupimy się dziś na tych polskich. Szczegóły w rozmowie Marka Sierockiego. Cześć, Marku.
Cześć.
No i pięknie. A teraz miłość, miłość do straży pożarnej. Zaszczepił w nim ojciec. Pierwszy zabawkowy wóz dostał od brata, a teraz może liczyć na pomoc żony. Pan Wojciech z Zębu jest zapalonym kolekcjonerem strażackich gadżetów.
My natomiast od wielu lat kolekcjonujemy spotkania z Państwem. Kolejne już za chwilę w TVP Info, jutro o 17:00 Rafał Patyra. Zapraszam, do zobaczenia. Narodowy Fundusz Zdrowia wycenił jeden dzień leczenia ozdrowieńców po COVID-19 na 188 zł. Rehabilitacja może być prowadzona w domu pacjenta, ambulatoryjnie, a także w szpitalach, sanatoriach i uzdrowiskach. Wsparcie materialne, medyczne czy technologiczne. Caritas Polska podsumowuje swoje działania na rzecz pomocy seniorom w pandemii. Do kampanii może dołączyć każdy. Koncert z okazji urodzin to nic nadzwyczajnego, ale gdy koncertuje sama jubilatka, w dodatku prawie stuletnia, to taki temat nadaje się do telewizji. I o tym za chwilę, a wcześniej powiemy o... Jak pięknie jest nad Bugiem, wiedzą doskonale kajakarze czy spacerowicze, ale tamtejsze wspaniałe widoki to nie tylko zasługa Matki Natury, bo o przyrodę trzeba dbać, zwłaszcza gdy na widoku nowe atrakcje. Brytyjska szabla lekkiej kawalerii z XVIII wieku czy pistolet Mauser C96. Muzeum Wojsk Lądowych w Bydgoszczy wzbogaciło się o nowe wystrzałowe nabytki. Część z nich trafiła już do placówki i przechodzi konserwację. Sprawdźmy, jaka pogoda maluje się jutro w niewielkich miejscowościach. Caravaggio czy nie Caravaggio? Takie pytanie wypłynęło w najmniej odpowiednim momencie, bo tuż przed aukcją sztuki w Madrycie. Z tego powodu z oferty usunięto obraz, którego autorem miał być Jusepe de Ribera. Eksperci nabrali jednak podejrzeń, że to nie Hiszpan stoi za dziełem zatytułowanym Korona Cierniowa. Wracamy do Europy, a konkretnie na boiska Starego Kontynentu. W klasyku Ligi Hiszpańskiej Real Madryt pokonał Barcelonę 2-1 i przynajmniej do dzisiejszego wieczoru awansował na fotel lidera tabeli. Ciekawie było też w Niemczech. W Teleexpressie Ekstra pora na część muzyczną, która smakuje świetnie tuż przed deserem. Dziś 55. urodziny świętuje jedna z największych europejskich gwiazd muzyki soul, Brytyjka Lisa Stansfield. Marek Sierocki przypomni najważniejsze momenty z kariery jubilatki. Zapraszam i do zobaczenia.